Siemka wszystkim. Wczoraj na filmie, będąc w terenie w Górach Sowich, pokazywałem wam, że grzyby są. No są grzyby, bo idziemy, cały czas napotykamy, bo idziemy trochę na szagę, patrzcie. To są jadalne grzyby. Tu są grzyby. Się na grzybach nie znam, ale tu są grzyby, patrzcie. To też dobry grzyb, nie? Jeszcze. No, tu na pieńku Robert pokazuje grzyby, patrzcie.
Tam w, w oddali dwa scalone z sobą.
A, tu grzyby. Tu grzyby. Także w jednym miejscu, nie? Tutaj grzyby. A my nie zbieramy tych grzybów. Ja tylko pokazuję, bo my w innych celach idziemy. Patrzcie, tu, tutaj takie grzyby są. O, tak ładnie.
Tego podwójnego pokażę jeszcze, bo to jest też.
A, tu grzyby. Jeszcze tam Robert mnie woła, że gdzieś widzi grzyby. Tu jest jeszcze takie fajne grzyby tu są.
O.
Czyli są grzyby. Się trzeba rozejrzeć. Tu też jakiś grzyb, ale nie wiem, czy to jadalny. Ten trujący. No ale idziemy i są grzyby. I idziemy dalej. Widzicie, tu kapelusze są grzyby. Chyba jadalne, co Robert?
Wydaje się, że ja. Tu jest ładny.
Ja się muszę... A my nie zbieramy tych grzybów, powiem.
Najlepsze jest to, nie?
Także zapraszamy w Góry Sowie na grzyby, patrzcie. Tu grzyby.
Tu prze, przed moją nogą już wyrasta kolejny. Tu taki młodziutki.
A, tam malutkie, ale tu są fajne, widzę w oddali. Patrzcie, jakie grzyby na pieńku. Tu jest grzyb. Tu jest grzyb. Tu już taki starszy grzyb.
Grzybów jest od zatrzęsienia, tam jeszcze wychodzą.
Super grzyby, patrzcie. Tu też jest grzyb.
Jasny gwint.
Tu jest grzyb. Tu grzyb. Ale już jest, patrzcie. On się łamał, Robert. Z tego, z ciężaru.
No bo za, za ciężki był, no.
Z ciężaru.
Tu jest kolejny.
Tu.
Tam jest kolejny.
Ja.
A tam na dole jest więcej kolejny.
Ha. Także zapraszamy w Góry Sowie na grzyby. Ktoś mówi, że nie ma grzybów. Są grzyby. Patrzcie. Kręcimy się tylko w kółko, Robert.
Tak.
Tu są grzyby. Tam są grzyby. Jeszcze tu są grzyby.
Tu są grzyby, tam.
<laughs> Czekaj jeszcze.
I tu.
Gdzie te grzyby jeszcze są?
Tu i tam.
Tu są grzyby.
I tu.
Czekaj, gdzie są, Robert?
No tu pod nogami.
O, widzę, tylko przejdę. Tu są grzyby. Tu są grzyby. No my zostawimy te grzyby. Kto może, niech inni korzystają.
Niech inni korzystają.
My idziemy gdzieś indziej.
Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze są.
No gdzieś tu są.
To, proszę bardzo.
Jeszcze idziemy.
Tu. Tu.
Ładne grzyby są. Patrzcie, dalej są grzyby. Tu są grzyb, jest grzyb, tu jeszcze koło Roberta.
I tu malutki.
A tu malutki rośnie.
Taki, bardzo.
Ładny grzybek rośnie. A tu też jest grzyb.
Tu.
I tam już widzę następny grzyb. Tu też jest grzyb. A,
A te akurat są tu trujące, ale tam jest na przykład jadalny, tam jest jadalny grzyb.
a ale tu jest, patrz, grzybek. Ten jest dobry? Chyba dobry, tak.
A i tu też. O, proszę bardzo.
Ej, są grzyby. Idzie. Ale patrzcie, ten tu ładnie rośnie. One tu zgniją, jak nikt nie zerwie. Patrzcie. Ach, super grzyby. Iść na grzyby i nie zbierać grzybów. A oprócz grzybów leżą śmieci, patrzcie. Butelka i grzyb. <laughs> A. I idziemy dalej. O, proszę, tu też jest grzyb.
No.
Dobra, my zaraz kończymy, bo my idziemy w innym celu, a my grzyby pokazujemy.
No, a nie grzyby filmowe. Nie sam.
Z tobołami, z plecakiem i takie tereny. Wow. Zary piaszczu. Już cały się spociłem od pokazywania tych grzybów. Dobra, starczy. Lecimy dalej. Pozdrawiamy wszystkich z Gór Sowich. Trzymajcie się zdrowo.
I zakończ motywem grzyba, bo takiego jeszcze nie było na filmie.
I do zaś, siemka. Tamtego, patrz, widziałeś tamtego?
<laughs> Widziałem.
No, jeszcze takim motywem. Tu jest grzyb. Jeszcze.
I tam.
I kończymy już, patrzcie, bo tam są grzyby. Tam są grzyby jakieś. Tam są grzyby. Tu jest fajny grzyb. I tam jeszcze jest grzyb. Tam jeszcze jest grzyb. Robert, jeszcze tam jest grzyb.
Ja my skończmy już.
Skończmy już, tam jeszcze też jest grzyb, widzicie? Tam jest grzyb, tam jest obalony grzyb. My się już żegnali. Jeszcze tu jest grzyb, patrz. Jeszcze tu jest grzyb. Jeszcze tu są grzyby, ej.
Tak.
Ło. Tu jeszcze jest grzyb. Gdzie ten grzyb? Grzybiarze.
O. I pozdrowienia dla pani Marianny z kanału Pieprznik, czy jakoś tak. Ona się zajmuje tematem grzybów. My się nie zajmujemy tematem grzybów. My idziemy dalej. O. Dobra, Robert, bo już mówiłem do widzenia. Tu trujące grzyby. Trzymajcie się. Siemka.
Siema.